Czy można ukończyć tą grę? Albo czy Subway Surf kiedyś się kończy? A jeżeli tak, to ile lat zajmie dojście do samego końca? Zanim odpowiemy sobie na te jakże istotne pytania, pierw opowiem wam historię opartą na faktach z mojego życia. I już z góry obiecuję, że nie będzie to nic nudnego. Dawno temu byłem na takiej kolonii i tam kolega pokazał mi, że wyszła nowa gra. Była to gra o nazwie Subway Surf. Graliśmy, ale szybko nam się znudziła. Tak czy inaczej, następnego dnia chcieliśmy pograć w Minecrafta, ale nie mieliśmy kasy. A w internecie przeczytaliśmy, że istnieje magiczny program o nazwie Lucky Patcher, który daje każdą grę za darmo oraz tak modyfikuje pliki, że w każdej grze można było być bogiem. Ściągnęliśmy tą aplikację i o dziwo mogliśmy grać w Minecrafta za darmo, nie mając licencji ze sklepu Play za 30 zł. Pomyślałem, że skoro ta aplikacja jest tak super, na pewno coś powinno się udać zrobić ze Subway Surf. Aplikacja umożliwiała dodawanie niekończącej się ilości pieniędzy, a dokładnie kiedy się kupowało najdroższy pakiet za kilkaset złotych, nie trzeba było za niego płacić. Kiedy się o tym dowiedzieliśmy, od razu kupowaliśmy wszystko co najlepsze. W tej grze następnego dnia byliśmy jeszcze bardziej zachłanni i kupowaliśmy najdroższe pakiety po kilka razy. Bardzo się bałem, że następnego dnia przyjdzie rachunek na kilka tysięcy złotych, ale szybko o tym zapomniałem. W Subway Surf można mieć niekończącą się liczbę ulepszeń, tych rakiet i innych cudów. Już następnego dnia mieliśmy wszystko, ale to było nam za mało. Chcieliśmy pobić rekord świata. Godzinami spamowaliśmy, klikając przycisk najdroższego pakietu w grze, aby następnej nocy klikać i kupować tysiące najdroższych ulepszeń. Do dzisiaj cieszę się, że nie przyszedł za to rachunek, bo jakby przyszedł, to aż bałbym się spojrzeć, ile zer jesteśmy na długu. Tak czy inaczej, bardziej traktowaliśmy tą grę jako klikera, czyli że przez kilka godzin klikacie w jedno miejsce i za to coś dostajecie, tylko że my klikaliśmy w kupno najdroższego pakietu. Wiem, nie jestem z tego jakoś specjalnie dumny, a wręcz przeciwnie, ale dzisiaj już bym czegoś takiego nie zrobił. Byłem wtedy bardzo młody. Minął tydzień kolonii i zacząłem jedną grę, ale tym razem mieliśmy tyle tych przedmiotów do odradzania się, że za każdym razem, gdy umierałem, odradzałem się. Ale tutaj należy nadmienić, że każde kolejne odrodzenie się kosztowało około 2 razy więcej niż poprzednie, więc trzeba było oszczędzać. Graliśmy przez cały dzień, ale gdy przyszła noc, zatrzymywaliśmy grę, a telefon podłączaliśmy do ładowarki. I następnego dnia od samego świtu graliśmy. Byliśmy głodni, szliśmy na obiad, a grę zatrzymywaliśmy. I tak cały tydzień. W ostatnich dniach zauważyliśmy, że nie było już za co kupować odrodzeń, bo skończyły się wirtualne pieniądze, a żeby je kupić, musieliśmy wyjść z rundy. Kiedy już do tego stopnia umieraliśmy, że jedno odrodzenie kosztowało kilkaset razy więcej niż z poprzedniego dnia, nie mieliśmy wyjścia i musieliśmy się poddać. W rezultacie po tygodniu umarliśmy. Niestety nie pamiętam, jaki był tam rekord, ale na pewno duży. Gdybym pamiętał chociaż, ile było dziesiątek milionów albo milionów, mógłbym to zestawić z dzisiejszym rekordem w tej grze.
Od tamtego czasu wiem, że cheatowanie jest złe. Już tak nie robię. Chociaż była to gra single player i nikomu tam nie przeszkadzaliśmy. I teraz wreszcie po tym długim wstępie, który trwał 3 minuty, przechodzimy do tematu odcinka. Na stronie sklepu Play nie można znaleźć informacji, że gra ma jakikolwiek koniec, ale można uznać, że gra kończy się wtedy, kiedy nie da się już iść dalej. Otóż, aby było łatwiej to zrozumieć, porównajmy tą grę do Minecrafta. Minecrafta można przejść, pokonując smoka kresu, ale załóżmy, że ty chciałbyś iść prosto, w prostej linii przez całe swoje życie. Idziesz w jednym kierunku, nie zatrzymujesz się. Czy doszedłbyś do granicy mapy? Otóż zapewne wiesz, że świat Minecrafta jest ogromny, ale czy wiedziałeś, że świat Minecrafta nie jest nieskończony? Zabiorę was teraz na kres mapy Minecrafta, który znajduje się na 30-milionowym bloku od punktu spawnu. Jeżeli chciałbyś przejść na sam koniec mapy Minecrafta, podczas sprintu zajmie ci to aż 118 prawdziwych dni. Nie tych w Minecrafcie, ale tych w prawdziwym życiu. Za granicą mapy w Minecrafcie znajdują się tylko bloki widmo, a dokładnie jest ich 7. Na tych blokach nie można stawiać żadnego bloku, ani położyć i nic nie można rozwalać. Przed Adventure Update koniec mapy wyglądał bardzo ciekawie, ale wracając do tematu, na 30-milionowej kratce twórcy gry zadbali o to, aby gracze nie przeszli dalej. Nie eksplorowali dalej mapy. Poza barierą można doświadczyć ekstremalnej ilości bugów. Dlaczego zatem twórcy gry nie stworzyli świata Minecrafta tak, aby był on nieskończony? Cóż, nie jest to takie proste. Większość gier, które mają bardziej rozbudowany teren i automatycznie generowany świat, musi się kiedyś kończyć. Powracając do Subway Surf, youtuber o niku TTech Realms zrobił live, gdzie przez 365 dni, czyli cały rok, gra w Subway Surf. Oczywiście to nie on grał, tylko jakiś bot za niego. Ale tak czy inaczej świat Subway Surf nie jest tak bardzo zaawansowany jak świat Minecrafta i biega się tam tylko po jednej linii, więc już na samą logikę jest on o wiele większy niż świat Minecrafta. Jeżeli podoba się Wam taki format filmów, możecie zostawić teraz łapkę w górę i subskrypcję. A Subway Surf to gra, gdzie rzekomo w nieskończoność możemy uciekać przed policjantem, który goni nas za pomalowanie jednego z pociągów. Gra jest dość powtarzalna i można łatwo zaprogramować czynności, które będą się powtarzały, gdy postać napotka jakiś problem. Przykładowo, ustawiamy bota, który gra w tą grę. Jeżeli bot widzi, że nadjeżdża pociąg, to automatycznie skręca w jedną albo w drugą stronę, albo skacze. W Subway Surf za spędzony czas w jednej rundzie dostajemy poziom, który cały czas się zwiększa. I tutaj zaczyna się robić bardzo ciekawie, bo liczba 2 miliardy 147 milionów 483 tysiące 647 daje maksymalną wartość dla 32-bitowego systemu heksadecymalnego, a dokładniej to szesnastkowego. W komputerze i komputer lub telefon nie może już dalej liczyć. To tak jakby małe dziecko umiało liczyć tylko do 10, a ktoś kazałby mu policzyć do 20. No, jakby nie kombinować, to temu dziecku się nic nie uda.
A w tym przypadku, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że komputer osiągnie maksymalny limit, to gra zamiast dodawać punkty, zacznie je odejmować. Aż gdy liczba dojdzie do zera, zacznie dawać ujemne punkty, aż do 2 miliardów i wtedy znowu jeszcze raz. I jak w Minecrafcie musielibyśmy iść przez kilka dni, żeby dotrzeć do krańca mapy, tak istnieje command block lub komendy, dzięki którym możemy się przeteleportować na koniec mapy. W Subway Surf niestety nie ma ani command blocka, ani komend. I ten youtuber, o którym wam przed chwilą opowiadałem, zrobił eksperyment. Tak zmodyfikował pliki gry, że gra myślała, że jest na 100-milionowej kratce. A tak dokładnie to nie wiem, czy tam są kratki, ale załóżmy, że jedna kratka to jest jeden punkt. Jeżeli weźmiemy sobie bieg gracza pod lupę, to wychodzą takie obliczenia. Sami zobaczcie, jeżeli gracz dobiegnie do 2 miliardów punktów i od tego miejsca możemy zacząć liczyć przebyte kratki, to do minus 2 miliardów punktów, czyli łącznie 4 miliardów punktów przebytych, moglibyśmy założyć, że jest to jeden cykl. Jeżeli powtórzymy cały ten cykl około 50 razy, gra myśli, że jesteśmy na 100-milionowej kratce. Ogólnie wyliczenia mogą być nieprawdziwe, bo liczymy w dużym zaokrągleniu, ale rezultat w końcowym etapie będzie taki sam. Teraz zobaczcie, jak to wygląda, kiedy nasza postać dobiegnie do 100-miliardowej kratki. Spadamy na poziom niżej, bo teren przestaje się generować i jesteśmy w powietrzu. I nawet poniżej nas są jakieś niższe etapy, których nie możemy zobaczyć ani dotknąć. Sam dokładnie nie wiem, ile trzeba tych cyklów wykonać, bo ja tego eksperymentu nie robiłem, tylko robił go zagraniczny youtuber. Ale raz mówi, że jest to 50 cykli, a później mówi, że jest to 50 tysięcy. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, to musicie sami sprawdzić, bo ja tak dobrze nie znam się na modyfikowaniu plików w grze. I gra, tak jak w przypadku Minecrafta, generuje niewidzialne struktury, a ponadto występuje ogromna liczba bugów. W rezultacie na samym końcu spadamy w niekończącą się otchłań. I w tym miejscu kod odpowiedzialny za renderowanie nowych rzeczy przestaje całkowicie działać. Wykonując zaawansowane obliczenia, wychodzi na to, że w Subway Surf można grać aż przez 32 lata, zanim dojdzie się do samego końca. To o wiele więcej niż przejdzenie całego Minecrafta. Więc jeżeli macie wolne jakieś 32 lata, dobry telefon, to spokojnie możecie się za kilkanaście lat pochwalić, że przeszliście całą grę, jeżeli tylko telefon wam się nie rozładuje. No i tutaj muszę pozdrowić trzy osoby, bez których by nie powstał ten film, bo wykupili oni wspierającego. A jeżeli ty też byś chciał zakupić wspierającego, to obok przycisku subskrybuj masz taki niebieski przycisk wesprzyj. Wracając, pozdrawiam Karola, Kacpra i Bankrola. Niestety nie mogę pokazać ich nazwisk, ale bardzo dziękuję. Dobrze, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapka w górę obowiązkowa i podczas tworzenia tego odcinka bardzo inspirowałem się tym youtuberem, który wykonał wszystkie obliczenia i zresztą wszystkie linki w opisie. Elo!
Drapnij wygraną.